P M I w strefie euro, czyli popularny wskaźnik mierzący koniunkturę na podstawie ankiety wśród menedżerów przedsiębiorstw, zmalał, zmalał w sierpniu do najniższego od jesieni dwa tysiące dwudziestego roku poziomu czterdziestu siedmiu punktów. Dane te sugerują, że w recesji znalazł się także sektor, e, usługowy, a nie tylko przemysł, który problemy ma już od ponad roku. Jakie to będzie miało implikacje dla polskiej gospodarki, która, jak pokazywały ostatnie dane, w trzecim kwartale na samym początku również radziła sobie słabiej niż oczekiwali w większości ekonomiści. O tym porozmawiamy w dzisiejszym programie Prosto z parkietu. Kłania się Państwu Grzegorz Siemiończyk. Zapraszam. A moim Państwa gościem jest Piotr Bartkiewicz, ekonomista z banku Pekao.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Piotrze. E, w ostatnich dniach G U S opublikował całą serię danych dotyczących sytuacji w polskiej gospodarce w lipcu, e, wyniki produkcji przemysłowej, produkcji budowlano-montażowej, sprzedaży detalicznej. No i z tej całej serii, e, największym zaskoczeniem była chyba produkcja, która wyraźnie spadła rok do roku, ale też miesiąc do miesiąca po oczyszczeniu z czynników sezonowych. E, no, to sugeruje, że ta słabość przemysłu to już nie jest tylko kwestia wysokiej bazy odniesienia sprzed roku, kiedy podejrzanie wysoko kształtowała się produkcja energii i, e, węgla. Co się dzieje w tym sektorze?
No, zacznę od tego, że to, to też nie jest pierwszy słaby odczyt produkcji przemysłowej. To, to jest któryś z kolei w tym roku spadek miesiąc do miesiąca w ujęciu odsezonowanym, jak, jak wspomniałeś. Tam się dzieje kilka rzeczy. Po pierwsze i przede wszystkim no, widzimy oznaki, że popyt zagraniczny nam mocno wyhamował w ostatnich miesiącach. Branże, które produkują na eksport, radziły sobie różnie w ostatnich miesiącach, ale akurat w lipcu widzimy, że ten spadek był duży i zsynchronizowany. W szczególności to, co było takim wielkim hitem eksportowym Polski, czyli akumulatory i baterie, które tkwią w branży produkcja maszyn i urządzeń elektrycznych, no tąpnęły z plus, z plus dziesięciu do, do mniej więcej plus minus pięć, minus pięciu rok do roku. No to odjęło zero przecinek siedem od całej produkcji przemysłowej, więc jakby to jest duża, to jest duża rzecz, to jest branża, która odpowiada za mniej więcej pięć i pół procent produkcji przemysłowej. Widzimy, że branże energochłonne, tak jak na przykład produkcja wyrobów chemicznych czy wyrobów z metali, nie odbiły, pomimo tego, że teoretycznie na rynkach finansowych, na, na, na spocie, jak to czasem mówimy, energia elektryczna, gaz są, są wyraźnie tańsze niż były w, w poprzednim roku. No i wreszcie wciąż borykamy się z konsekwencjami słabości popytu wewnętrznego w Polsce. Takie produkcja takich rzeczy jak meble na przykład, czyli to, co, to czym wyposażamy mieszkania, których w tym momencie nie, nie kupujemy, jest na, na minusach.
Czyli w pewnym sensie to jest odzwierciedlenie tego, co się dzieje w całej Europie. To, to, to nie jest nasz, nasza lokalna specyfika, ta, ta słabość przemysłu. My w jakiś sposób się zarażamy tą słabością od, od strefy euro?
To prawda, natomiast Polska się wyróżniała w stosunku do, do strefy euro tym, że mieliśmy jeszcze dodatkowo dużą górkę produkcji w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, zwłaszcza w dwa tysiące dwudziestym drugim. Jak sobie popatrzymy na wykresy poziomu, poziomu produkcji, to zobaczymy, że w pewnym momencie ta produkcja sobie mocno wystrzeliła i dopiero teraz wróciliśmy do takiej trajektorii, jaką mieliśmy przez, mieli, mielibyśmy, gdyby, gdyby nie było pandemii, gdyby nie było tych wszystkich zaburzeń. W Europie podobnej górki nie było. No to pewnie się wzięło z tego, że my jesteśmy dużym producentem dóbr zaopatrzeniowych, dużym producentem też dóbr trwałych, które były jakimś tam hitem konsumpcyjnym na całym świecie w dwa tysiące dwudziestym, dwudziestym pierwszym, ale to się skończyło, to wszystko się w tym momencie znormalizowało i my tak, można powiedzieć, że my wracamy to pod względem, pod względem trajektorii do e, starych korelacji z, z Europą. No nie możemy zakładać, że będziemy całkowicie niewrażliwi na te, te prądy.
No właśnie dlatego zapytałem o to, czy my się zarażamy od strefy euro, no, no bo um, znam te wasze analizy, które pokazują, że, że mieliśmy do czynienia z tą górką, z której teraz wróciliśmy do trendu. No i y, pierwsza moja myśl byłaby taka, że w takim układzie wracamy do trendu wzrostowego sprzed pandemii. E, jak rozumiem, tak nie będzie, my będziemy, ten przemysł będzie się teraz od tego trendu oddalał w dół z powodu y, zapaści w przemyśle strefy euro.
Są duże szanse na to, że tak, że, że teraz zejdziemy poniżej tego, tego wieloletniego trendu. No i cóż, patrząc na, na wyniki europejskiego przemysłu, czy to widniejące w miękkich danych, czy, czy w twardych danych, no na razie powodów do optymizmu nie, nie widać, chociaż no, zacząłeś od, od wzmianki o europejskim P M I-u. Tutaj są pewne drobne sygnały, że coś tam drgnęło. Ten, wszakże przemysłowy P M I trochę, trochę wzrósł w stosunku do, do tamtego dołka. Oczywiście to, to w dalszym ciągu interpretuje się jako mniejszy, mniejszą dynamikę spadków, czy mniejsze spadki. Natomiast no, od czegoś trzeba zacząć. Zanim dojdziemy do wzrostu, to musimy przestać tak szybko, tak szybko spadać.
Ale w Niemczech akurat nie.
No, w Niemczech akurat nie, to jest naj-, nasz największy partner, tym się, te, tym się powinniśmy martwić, to prawda.
Do tej pory dosyć powszechnym scenariuszem szkicowanym przez ekonomistów był taki, że rzeczywiście ten popyt zagraniczny będzie nadal słab wraz z gospodarką strefy euro i z pogłębianiem się recesji tam, ale jednocześnie popyt konsumpcyjny w Polsce będzie się odbijał i to w jakiś sposób zrównoważy ten czynnik zewnętrzny i ten wewnętrzny popyt konsumpcyjny, też popyt na rynku nieruchomości animowany przez kredyt na dwa procent, że to wszystko sprawi, że w przemyśle dojdzie jednak do odbicia. Czy ten scenariusz pozostaje aktualny?
Co do zasady tak, dopisałbym do tego jeszcze kwestię inwestycji, które w tym roku radzą sobie zaskakująco dobrze. Nawet dzisiaj rano widzieliśmy bardzo dobre dane o, o inwestycjach przedsiębiorstw niefinansowych. Tam wzrost w drugim kwartale był rzędu dziesięć procent rok do roku, więc to w cenach stałych, więc to są, to są naprawdę solidne dane. Natomiast jest jeden niuans tutaj, bo ten popyt wewnętrzny jednak jest importochłonny, więc my tak naprawdę spora część tej wartości dodanej jest produkowana wtedy za granicą, to, to zwiększa nam import i trochę tej, tego efektu widzieliśmy prawdopodobnie w, da, w drugim kwartale, pewnie struktura P K B nam pokaże jednak odbicie realnego importu, bo to na, na to się zapowiadało z miesięcznych danych, więc to, to, to równoważenie słabego popytu zewnętrznego popytem wewnętrznym ok, zadziała, ale ono nie, nie, nie doprowadzi nas do bardzo dynamicznego odbicia. My się spodziewamy w tym momencie na trzeci kwartał wzrostu o zero przecinek trzy rok do roku. W czwartym kwartale powinno być trochę lepiej, no bo rzutem na taśmę będziemy inwestować, byle tylko skończyć to, to przed my, znaczy w sensie podmioty publiczne głównie, żeby skończyć inwestycje przed końcem roku. Natomiast to nie są, to nie są jakieś oszałamiające dynamiki i siłą rzeczy no, trzeba pamiętać o tym, że historycznie, tak patrząc na nasze dwadzieścia pięć czy nawet trzydzieści lat, to, to głównym źródłem wzrostu, średniookresowego wzrostu w Polsce był eksport. Więc bez odbicia w Europie no nasza ścieżka wzrostu siłą rzeczy nie, nie, nie będzie taka, nie, czy będzie poniżej powiedzmy tej, tej, tej wieloletniej.
No, część ekonomistów nadal uważa, że prawdopodobny jest wzrost P K B w całym roku o jeden procent. Tutaj ważne jest takie zastrzeżenie, różnice w tych scenariuszach nie są bardzo duże. No, na pierwszy rzut oka wasza prognoza zdaje się sugeruje wzrost P K B w tym roku o zero przecinek cztery procent. Optymiści mówią o jeden procent i to się wydaje bardzo niewielka różnica, właściwie w ogóle niegodna dyskusji. Ale ponieważ y, dotyczy ona właściwie teraz drugiej połowy roku, to de facto jest to całkiem duża różnica, bo cała ta różnica musi się zrealizować w, w tym i w kolejnym kwartale.
No to prawda.
Czy, y, czy uważasz, że jest szansa na tak dynamiczne odbicie?
To by wymagało wzrostu w, o, o przynajmniej w jednym z tych kwartałów o jakieś trzy procent, z tego co, co, co pamiętam, takie, takie rachunki, które gdzieś tam sobie na, na, na boku, na serwetce e, przeprowadzałem. E, wydaje mi się to bardzo mało prawdopodobne, chyba że sądzimy, że te, te e, no, problemy, które G U S ma w, z odsezonowaniem, y, mają, mają jakieś rzeczywiście przełożenie na ten wzrost gospodarczy rok do roku. One nie mają. Generalnie te dynamiki rok do roku są bardzo, bardzo regularne i faktycznie one, one zachowują się tak, jakbyśmy tego oczekiwali. Bardzo, to, to jest ładny, grzeczny, yy, jakby tu powiedzieć, cykl bez, bez ząbków, natomiast te ząbki są na, na kwartał do kwartału, tam jest jakiś problem. Natomiast moim zdaniem w ogóle nie należy na to patrzeć. Natomiast jeżeli ktoś wierzy, że spadki, na przykład duży spadek P K B w czwa-, kwartał do kwartału w czwartym kwartale zeszłego roku tworzy niską bazę dla czwartego kwartału tego roku, no to być może wstawi taki, takie dynamiki, które dadzą mu te trzy i pół procent na przykład na koniec tego roku. Moim zdaniem to, jest za, to, to będzie za dużo. Natomiast trochę jest tak, że niestety no, rachunki narodowe nam się bardzo skomplikowały i, i są mocno konfudujące ze względów, które w sumie nie zależą od nas. Są jakimś tam powiedzmy problemem, problemem metodyki, który pewnie zostanie naprawiony za, za, za kilka, kilka kwartałów.
Jak wygasną pandemiczne szoki, inflacyjne szoki, bo to zdaje się też jest trochę problem z pomiarem deflatorów. Zostawmy, tak. zostawmy ten nieco hermetyczny temat na boku. Jak silne będzie odbicie konsumpcji twoim zdaniem? Bo wydaje mi się, że te różnice w scenariuszach, one w dużej mierze dotyczą właśnie tego, tego aspektu.
Ja myślę, że to jeszcze jest kwestia inwestycji. Tak przynajmniej patrząc na, na, na prognozy, które, które widziałem, to, to, to my jesteśmy bardziej optymistyczni, jeżeli chodzi o inwestycje w tym roku, a z kolei bardziej pesymistyczni, jeżeli chodzi o inwestycje w przyszłym roku. Natomiast jeżeli chodzi o konsumpcję, myślę, że to będzie, to będą dynamiki około jednego procenta rok do roku. Na, zakładamy, że konsumpcja w całym dwa tysiące dwudziestym trzecim się skurczy o zero przecinek pięć rok do roku, więc no siłą rzeczy dwa duże spad-, dwa duże spadki w pierwszej połowie roku no nie zostaną w żaden sposób zrównoważone tym, co będzie w końcówce.
Ale w tym kwartale konsumpcja już wzrośnie, czy jeszcze, czy jeszcze nie?
Chyba jeszcze nie. I dlatego myślę, że, że tutaj ryzyka są jeszcze nawet poniżej tego, nawet na niższy odczyt niż to minus zero przecinek pięć, które teraz zakładamy.
Krążę wokół tej konsumpcji, bo zastanawia mnie to, czy, czy ona, czy odbicie konsumpcji ma potencjał do tego, żeby zahamować spadek inflacji, który ostatnio obserwujemy. W lipcu inflacja wyhamowała do dziesięć i osiem dziesiątych procent rok do roku. No i co dalej?
Cóż, z jednej strony można na to patrzeć w ten sposób, że no, faktycznie jest odbicie konsumpcji to prawdopodobnie może oznaczać odbicie, odbicie inflacji, ale tak naprawdę to, co ma znaczenie, to jest to, jaki jest poziom konsumpcji w stosunku do tego, jakie są możliwości produkcyjne polskich przedsiębiorstw. Jeżeli on, on odbije w takim tempie, w jakim się większość ekonomistów spo-, spodziewa, to to w dalszym ciągu będzie jednak poziom no, poniżej jakiegoś tam trajektorii, czy tego, do czego jesteśmy zdolni produkować, więc to jest na plus z punktu widzenia dezinf-, dezinflacyjnego. Trzeba pamiętać, że y, takie rzeczy, no przynajmniej jeżeli chodzi o koniunkturę, działają na inflację z opóźnieniem. My w tym momencie wciąż schodzimy z górki inflacyjnej z początku, z początku roku. Wciąż oddziałują na, oddziałuje polityka, zacieśnienie polityki pieniężnej z poprzednich, z poprzednich kwartałów. No i wreszcie wygasają nam no, tak zwane efekty drugiej rundy, czyli konsekwencje wcześniejszych wzrostów cen żywności i, i energii. To wszystko nam się składa na hamowanie inf-, na hamowanie infla-, na spadki inflacji, tak, hamowanie cen. Więc póki co to nie jest zagrożone. Natomiast no, można się zastanawiać, co z inflacją w dwa tysiące dwudziestym czwartym i tutaj ja, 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 ja bym był zawsze ostrożny, jeżeli chodzi o prognozowanie tego dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Na razie jesteśmy jeszcze w reżimie do, dość, dość wyraźnych spadków.
W sierpniu e, inflacja będzie poniżej dziesięciu procent.
Myślę, że to rzut monetą jeszcze. Jest ciut za, ciut za wcześnie, żeby, żeby powiedzieć, czy to będzie dziesięć jeden, dziewięć dziewięć, to, to e, jesteśmy bardzo, bardzo blisko tego, tego okrągłego poziomu.
Nie. E, Czyli nie wiemy też, czy Rada Polityki Pieniężnej we wrześniu obniży stopy procentowe. Prezes Glapiński sugerował, że głównym kryterium tego, czy te stopy będą mogły zostać obniżone, czy nie, jest właśnie to, czy inflacja spadnie poniżej dziesięciu procent.
Ja myślę, że tutaj trzeba, y, trzeba tutaj y, myśleć o tym ciut bardziej racjonalnie. W tym sensie, że z ekonomicznego punktu widzenia, czy z punktu widzenia ścieżki, dalszej ścieżki inflacji, to naprawdę nie ma znaczenia, czy to jest dziewięć dziewięć czy, czy dziesięć jeden, więc ja myślę, że Rada to w, na, na to w ten sposób spojrzy, że, że to jest ta, ta jedno, to jednocyfrowość jest taką tro, trochę, taka trochę rozmyta. E, tak w przybliżeniu powiedzmy. I to, to dziesięć jeden, jeżeli na przykład się wyświetli w odczycie flashowym za, za sierpień, to też będzie dostatecznie dobry poziom dla, dla, e, dla Rady, biorąc pod uwagę te, takie kryteria do, do cięcia, jakie, jakie zarysowała ostatnio.
I czyli rozumiem, że spodziewasz się obniżki stóp we wrześniu już.
Myślę, że tak, myślę, że tak. Bo pewne wątpliwości, co, co to znaczy po wakacjach, ale czy, czy, wakacje, czy po wakacjach znaczy w sposób akademicki październik, czy w sposób szkolny wrzesień, to chyba jednak w sposób szkolny.
To będzie początek cyklu obniżek, czy taka jednorazowa korekta?
No myślę, że to będzie cykl, że on będzie dość agresywny w pierwszej fazie, przynajmniej w tym roku, to, to na każdym posiedzeniu jeszcze w tym roku Rada będzie ciąć stopy procentowe. Później w dwa tysiące dwudziestym czwartym no, no, to, to się zaczyna triki, bo, bo jednak wymagamy, żeby nam się otoczenie makroekonomiczne, zewnętrzne dla, dla, dla Rady na tyle poprawiło, żeby, żeby ta przestrzeń się pogłębiała. Na razie, jesteś, na, na razie N B P będzie działać chyba w trendzie, który widzimy w, generalnie na rynkach wschodzących. Natomiast to, to żeby te, te, te cykle dojrzały i były głębsze, to chcemy, żeby również rynki bazowe za, za tym postąpiły. Na razie główne banki centralne są zafiksowane na inflacjach bazowych, są zafiksowane na jakichś małych, na, na coraz mniejszych kawałkach koszyków inflacyjnych. No, szukają powodów, żeby nie ciąć stóp, stóp procentowych, żeby nie, nie, nie złagodzić polityki pieniężnej za, za wcześnie. To się pewnie zmieni. Wydaje mi się, że na, w szczególności w E B C, w E B C jednak będzie do, E B C będzie dojrzewać do tego, żeby zareagować na, na pogorszenie koniunktury. Od tego, od, od tego zaczęliśmy rozmowę, a no jednak Europa jest w dużo gorszej sytuacji w tym momencie niż, e, niż Stany Zjednoczone, a tutaj wciąż jeszcze nie widzieliśmy wszystkich efektów zacieśnienia polityki pieniężnej w strefie euro.
Dzisiaj sporo było takich głosów, że ten spadek P M I w sektorze usługowym poniżej pięćdziesięciu punktów, czyli recesja w sektorze usługowym, to będzie już czynnik, który skłoni Radę Prezesów Europejskiego Banku Centralnego przynajmniej do przerwania cyklu we wrześniu, a prawdopodobnie jego zakończenia.
Powiedziałeś, że Rada Polityki Pieniężnej obniży stopy procentowe we wrześniu. Pytanie, czy i w kolejnych, na kolejnych posiedzeniach również, to, to jest prognoza. A teraz proszę o ocenę, czy to będzie błąd?
<laughs> Za wcześnie, żeby to ocenić. To będzie, będziemy wiedzieli tak naprawdę, no trochę tak jak z, z ruchami z dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego drugiego będziemy oceniać po ścieżce, po ścieżce inflacji. Jakby ja, ja mogę mieć zdanie osobiste co, co, co do tego, czy, czy Rada coś powinna zrobić, czy, czy, czy nie. Natomiast no, jako ekonomista, w, jako analityk, to cóż, to nie jest ciekawe, to nie jest ciekawe pytanie dla mnie, bo nikt mnie nie rozliczy z tego, czy coś powinno być, czy nie powinno być, tylko czy coś się wydarzy, czy coś się nie wydarzy.
Jasna sprawa. No, niemniej wydaje się, że tak jak powiedziałeś, inflacja w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nie jest w tym momencie zdeterminowana. Wcale nie jest jasne, czy ona będzie nadal malała i czy mając taką wiedzę, właściwe jest obniżanie stóp procentowych już teraz. Czy nie można by z tym poczekać kilka miesięcy, żeby mieć pewność, że inflacja jest na trajektorii spadkowej do celu, a nie po prostu spadkowej?
Znaczy, ja bym powiedział, że na razie mamy pewność, że inflacja jest na trajektorii spadkowej. Czy, czy, jest na, czy mamy pewność, że jest na trajektorii do, do spadkowej do celu, to my przez wiele miesięcy, wydaje mi się, tego, tego nie uzyskamy. Jak, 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 jak patrzę na, na ścieżkę inflacji, na, na prognozę i na to, jaki jest bilans, powiedzmy, ryzyk dla ścieżki inflacji na, na, na ileś tam kwartałów do, do przodu i widzę na przykład, że tutaj jeszcze oprócz polityki pieniężnej w grę wchodzi na przykład to, co będzie się działo z polityką fiskalną w Polsce, z czynnikami zewnętrznymi, no to dla mnie to rozstrzygnięcie tego to jest kwestia, to jest kwestia paru kwartałów. To jest pewnie argument za tym, żeby y, spowolnić cykl, cykl obniżek i postępować no, w sposób bardziej dyskrecjonalny niż, niż zobowiązywać się do konkretnego, konkretnego kursu, ale to, to jest coś, co będzie się wykuwać w kole-, coś, co będzie się wykuwać pewnie w kolejnych kwartałach.
To ostatnie pytanie jeszcze o inflację. Czy analizując te dane z, z lipca, kiedy było widać, że inflacja w, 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 w sektorze, jakby w zakresie towarów wyraźnie hamuje i ona już spadła poniżej inflacji w, w usługach. I kiedy to połączymy z tym, co się dzieje na rynku pracy, czyli że wzrost płac hamuje, ale on też hamuje właśnie nierównomiernie, w sektorze usługowym wydaje się być wyższy. Czy liczysz się z takim scenariuszem, że, czy należy liczyć się z takim scenariuszem, że nastąpi taka, taka trwała rozbieżność, że te usługi będą drożały przez całe lata znacznie szybciej niż, niż będzie wynosiła inflacja ogółem?
No to chyba jest konsensus w tym momencie. Mówi się o lepkości cen usług, przy czym to, to wydaje mi się, że powinny, że są dwie definicje lepkości. Jedna jest taka, że faktycznie ceny usług będą rosnąć szybciej niż reszta koszyka. To okej, to możemy się z tym, z tym zgodzić. Całkiem łatwo z powodów, które, które wymieniłeś, chociaż historycznie no, relacja między płacami w usługach a cenami usług w C P I wcale nie była tak jednoznaczna. Przed dwa tysiące dziewiętnastym, przed dwa, nawet przed dwa tysiące dwudziestym My nie widzieliśmy tak, tak, tak ścisłej relacji między cenami a płacami w, w usługach, więc to, to jest tak, że to, to naprawdę nie jest jedyny czynnik, który kształtuje ceny w tej części koszyka, ale jeszcze jest druga definicja lepkości cen usług, mianowicie to, czy one będą hamować wolniej niż wcześniej przyspieszały, czy, czy ta, infla, ta, ta część inflacji będzie spadać wolniej niż wcześniej rosła i na razie my tutaj tego nie widzimy. Na razie to jest, te wykresy są praktycznie symetryczne, w tym sensie, że, że te, te dynamiki cen usług, w szczególności usług takich, które postrzegamy jako pracochłonne, czyli, taki, czyli tego, co, co robią dla nas elektrycy, malarze, krawcy, mechanicy samochodowi, e, e, krawce i tak dalej, a czy, czy nawet też, też restaura, restaura, usługi restauracyjne, to te dynamiki spadają tak szybko, jak wcześniej rosły. To jest w pełni symetryczne, więc tam na razie nie widzimy żadnej, żadnych oznak lepkości w tym, w tym drugim sensie. Wydaje mi się, że z punktu widzenia polityki pieniężnej ten drugi sens ma, ma, ma większe znaczenie. I jeszcze ja bym dodał, że pewnie jest jakiś punkt przegięcia, gdzie, gdzie w pewnym momencie te usługi będą, nie będą już zachowywały się w taki sposób, ale my nie wiemy na razie, gdzie on jest. Być może on jest tam, gdzie są ceny, gdzie są płace, ale ja bym się o to nie zakładał z powodów, które wymieniłem, że, że historycznie wcale to wcale nie była jedyna determinanta.
Dziękuję serdecznie. Przypominam, że naszym gościem był Piotr Bartkiewicz, ekonomista z banku Pekao S A.